Połowa stycznia, hala rośnie w oczach. Mieszkańcy Lubina i okolic chyba mogą być bardzo zadowoleni, wy również chyba z postępu pracy.
Jesteśmy bardzo zadowoleni. Zamknęliśmy już praktycznie większość prac na zewnątrz. Firma Skanska weszła już z robotami do środka. No i tutaj przez najbliższe kilka miesięcy będzie cały cykl robót.
A kiedy przewidziane jest zakończenie prac i oddanie hali do użytku?
Hale, tak jak zostało to wcześniej zaplanowane, jest początek września otwarcie. Większość robót będzie już skończona w czerwcu. Zaczną się wtedy odbiory techniczne, przeniesienie biur R C S-u tutaj na halę. No i ten okres letni będzie takim okresem do rozpoznania hali i do końcowych odbiorów.
Podpatrywaliście jakieś inne obiekty, kluby sportowe w regionie, w okolicach?
Znaczy tak, tą hala jest halą, można powiedzieć, zaprojektowaną tak, aby była to hala widowiskowo-sportowa. Więc oglądaliśmy kilkanaście hal w Polsce i w Europie. Odwzorowaliśmy kilka rzeczy. No tutaj miłą niespodzianką będzie to, że będzie kilka kolorów siedzisk. Będzie to całkiem inaczej niż na stadionach piłkarskich, gdzie są sektory jednobarwne. U nas będzie wielobarwny i koloryt na trybunach, między innymi.